Przypowieść o 10 pannach. W ostatnich dniach służby Jezus Chrystus dużo mówił o swoim powtórnym przyjściu oraz o końcu świata. Wspiął się ze swoimi uczniami na Górę Oliwną i tam tłumaczył im, jak bardzo jest ważne, by na czas zadbać o swoją duszę. Jego opowieść dotyczyła 10 panien. W Judei panował taki zwyczaj w czasie wesela, że przyjaciółki panny młodej oczekiwały na pana młodego z zapalonymi lampami. Zwykle przychodził on nocą. Wtedy panny prowadziły go do domu pani młodej, gdzie była przygotowywana uczta weselna. W swojej przypowieści Pan Jezus porównał Królestwo Niebieskie do 10 panien, które wziąwszy swoje lampy, wyszły na spotkanie Pana Młodego. 5 z nich było mądrych, a 5 głupich. Głupie panny zapomniały o zapasie oliwy, mądre zaś miały wszystko, co potrzebne. Jako że pan młody opóźniał swe przyjście, panny zdrzemnęły się. Jednak o północy obudził je głos: Pan młody nadchodzi, wyjdźcie mu na spotkanie. Wtedy wstały i zaczęły przygotowywać swe lampy. Nierozumne panny powiedziały do mądrych: Dajcie nam trochę oliwy, bo nasze lampy gasną. Mądre zaś odpowiedziały im: Nie wystarczy wtedy ani nam, ani wam. Lepiej idźcie do sprzedawców i kupcie sobie. Kiedy 5 panien oddaliło się, by zakupić potrzebną oliwę, nadszedł pan młody. I te, które były gotowe, weszły z nim na ucztę weselną. Wkrótce powróciły i tamte. Zaczęły pukać do domu drzwi weselnego, wołając: Panie, Panie, otwórz nam. A pan młody odpowiedział im: Zaprawdę powiadam wam, nie znam was. Opowiedziawszy tę przypowieść, Pan Jezus zwrócił się do słuchaczy z następującymi słowami: Czuwajcie, dlatego że nie znacie dnia ani godziny, o której przyjdzie Syn Człowieczy.
To straszne nie być gotowym na spotkanie z Jezusem Chrystusem, który może przyjść po nas w każdej chwili. Nieustannie więc odnawiamy nasze serca i módlmy się, prosząc Pana o przebaczenie grzechów oraz o okazanie nam swojej wielkiej łaski. Na podstawie Ewangelii Mateusza, rozdział 24, wersety od 1 do 22 oraz rozdziału 25, werset od 1 do 13. Drogi słuchaczu, dziękuję Ci za wspólnie spędzony czas przy słuchaniu tej historii biblijnej ze Słowa Bożego. Jeśli chciałbyś, chciałabyś wzrastać w wierze i poznawać Pana Jezusa Chrystusa jako swojego Pana i Zbawiciela, proszę subskrybuj mój kanał, aby na bieżąco śledzić zamieszczane na nim treści. Drogi bracie i droga siostro, życzę Wam, abyście mogli wzrastać w wierze i błogosławię w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Amen.